Czy płatne cheaty poradzą sobie z największymi serwerami w Minecraft? To pytanie, na które znajdziecie odpowiedź w tym filmie, więc oglądajcie go do końca. Ale od początku. Jakiś czas temu dowiedziałem się, że mój znajomy sprzedaje cheaty, które podobno działają na naprawdę dużych serwerach w Minecraft. Postanowiłem, że się z nim skontaktuję w celu kupienia tych cheatów, żeby sprawdzić to na własnej skórze. Zresztą zobaczcie sami. Ale jeszcze przed filmem ważna informacja. Stworzyłem swój hosting serwerów Minecraft, a nazywa się on cloudly.gg. Jeżeli chcesz tanio kupić serwer z małym pingiem, ponieważ nasze serwery znajdą się w Polsce, to musisz wejść na cloudly.gg i wybrać pakiet, który cię interesuje. A na naszym Discordzie dc.cloudly.gg możesz znaleźć kod promocyjny na nawet minus 20%. Zresztą sprawdź sam. Dobra, moi drodzy, tak jak widzicie, napisałem do niego, czy może Discorda i napisał mi, że może. Jeszcze nie wie, o co chodzi, ale no, mam nadzieję, że się to ogarnie. Dobra, moi drodzy, napisał mi, że tak, więc dzwonię po prostu do niego.
Siema.
Halo? No ja słyszałem, że ty sprzedajesz cheaty jakieś i chciałbym je użyć, bo podobno działają na jakichś fajnych serwerach dużych.
No sprzedaję, sprzedaję, fajnie działają.
Okej, a wysłałbyś mi je i jaka cena w ogóle?
Cena za takie cheaty to jest 5 zł.
Tak, po znajomości?
Po znajomości 5 zł.
5 zł? Serio?
No po znajomości, stary, to wiesz.
Dobra, no to kupię w takim razie. Możesz mi podać swój numer, to ci najwyżej wyślę blika.
Dobra, dobra. Ja ci już plik wysyłam.
A jeszcze pytanie, na jakich serwerach to działa?
No, no, no. Ogólnie ja cheatowałem na RGMC, na Apple MC, na Hubie, no i tam z tego, co gracze pisali, to na wiele więcej, więc no.
Okej, no dobra, no to mi jeszcze rozpisz wszystko i mi wyślij te cheat.
I to wiesz, w zależności jakich będziesz używał oczywiście.
Czekam i wyślij mi numer telefonu, ci wyślę ten hajs.
Dobra, tu masz ten plik.
Co mnie bardzo zdziwiło, to cena tych cheatów wynosiła tylko 5 zł. I podobno działały te cheaty na największych serwerach, gdzie gra ponad 1000 osób, co mi całkiem rozwaliło głowę. Więc tak jak słyszycie, to może być naprawdę gruby odcinek, więc w tym momencie zostawcie lajka oraz zasubskrybujcie ten kanał, bo nie wiem czemu, ale większość z was tego nie robi. A przy okazji możecie wygrać 100 zł do ładowania na craftcube.pl, wystarczy, że napiszecie swój nick w komentarzu. Moi drodzy, w tym momencie dostałem folder z cheatami oraz numer telefonu, gdzie mam wysłać pieniądze, <laughs> to oczywiste. A teraz czekam na IP serwerów, na których te cheaty podobno działają. Jednak przed tym postanowiłem, że je zainstaluję, a następnie wejdę na craftcube.pl, czyli na mój serwer, żeby sprawdzić, jak to w ogóle działa. Dobra, oficjalnie odpalam cheaty i <laughs> szczerze jestem mega ciekawy, co tu może się wydarzyć. I pamiętajcie, że istnieje szansa na to, że będę sprawdzany w tym odcinku. A jeżeli jesteście tego ciekawi, to oglądajcie go do końca, ponieważ reakcja adminów może być naprawdę bardzo ciekawa. Co jest ważne, w końcu wchodziłem na mój serwer, więc musiałem użyć innego niku. Dobra, wezmę sobie serwus kochani. Dobra, oficjalnie wchodzę na mój serwer, widzowie. Co ciekawe, nie są to takie typowe cheaty, że po prostu sprzedaje ziomek klienta, tylko sprzedają oni po prostu config do Meteora. Postanowiłem, że wejdę na byle jaki tryb, a następnie sprawdzę, co tak naprawdę tutaj działa. Wiadomo, że serwery mogą się mocno różnić, ale podobno klik TP działa. Jest to jakieś takie tepanie. No niestety na CraftCube nie działa, ale podobno na innych ma działać. Czy działają takie rzeczy jak Speed, na przykład, no Speed mi też tu nie działa, no jest to CraftCube, więc tutaj to trochę bardziej jest zablokowane, ale podobno na następnych serwerach ma to wszystko działać. A żeby się tego przekonać, musicie oglądać ten film do końca, ponieważ ostatni serwer rozwali wam głowę. Dobra, czy działa scaffold? No nic mi nie działa, na CraftCube nic mi nie działa. Dobra, to jest naprawdę mocne. Więc albo ja mam naprawdę jakiegoś mocnego anty-cheata, albo po prostu, no nie wiem, tamte serwery są jakieś do wywalenia. No patrzcie to, nawet nofal mi nie działa, nic mi totalnie nie działa. W końcu dałem za te cheaty tylko 5 zł, nie? Czego ja się spodziewałem.
Co mnie bardzo zdziwiło? Na moim serwerze na craftcube.pl żadne cheaty nie działały. Jednak nic z tym dziwnego. Po pierwsze, te cheaty były za 5 zł, a po drugie, ten konfig był stworzony pod inne serwery. Więc postanowiłem, że pójdę na nie. A pierwszym serwerem jest jakiś Hub MC, nie wiem, co to w ogóle za serwer, ale okej. A co najważniejsze, był to jeden z najmniejszych serwerów, ponieważ im dalej, tym będą pojawiały się tylko większe serwery, więc naprawdę będzie grubo. Dobra, sprawdźmy, czy rzeczywiście tutaj, no działa ten serwer, jak to, jakby czy działają te cheaty tutaj. Okej, no łączy mnie na serwer, dobra, sprawdźmy takie rzeczy, czy na przykład działa tutaj speed, czy raczej mnie wyrzuci. Co ciekawe, no nie wyrzuca mnie. Okej, jednak mnie wyrzuciło. Okej, a czy działa TTP niby? Bo podobno też ma działać. O kurde, dobra, patrzcie to. Normalnie działa te klik TP. Dobra, wyrzuca mnie, ale kilka razy zadziałało. To jest ogólnie mega przydatne do ucieczki, z tego co słyszałem. Dobra, wezmę sobie kita i może przetestujemy to tak naprawdę w praktyce, jak to wszystko działa. Dobra, muszę się dojść do jakichś graczy, bo nie mogę w ogóle do nikogo pisać, więc to jest trochę duży problem. Ale też jestem trochę zawiedziony, no nie działają to jakoś super mega te cheaty. Dobra, jakiś jak mnie do siebie tepa. Dobra, jestem ciekawy, czy rzeczywiście to wszystko będzie fajnie działało. Boże, trzy osoby mnie zaczęły tepać do siebie. Dobra, on... Aj, nie mogę go bić, naprawdę? Justynka, no dalej, chodź. Chodź za działkę, dalej, idziemy się bić. Jakie masz cheaty? Co jest? Czemu ona od razu napisała, że ja mam cheaty niby? Co jest? Dlaczego niby? To było naprawdę dziwne. Randomowa typiara serwera od razu napisała, że jakie mam cheaty. Czy ja już tutaj będę mógł bić? Jeszcze nie. Gdzie ja mogę bić tych ludzi niby? I znowu to jest jakaś działka, ja pierdzielę. No bić jej dalej nie mogę tu. Podobno mam takie hitboxy, więc no jestem naprawdę ciekawy, jak pójdzie tutaj bitka. Okej, dobra, napierdzielam ją i powiem wam szczerze, te hitboxy naprawdę chyba dobrze działają. Mam no slowdowna. Okej, no walę ją normalnie. No patrzcie to, naprawdę nieźle ją walę. Ej, no co jest? No patrzcie to, normalnie ją biję z 10 kratek. Dobra, ona ucieka. Rzuca perły i zabiłem ją, co jest? Nawet nic nie napisała, że cheaty. Dobra, ej, zarąbiście jednak działają. Dobra, jestem pod wrażeniem. Te hitboxy tutaj naprawdę działają. Dobra, następny gracz mnie tepa do siebie. No i też jest na działce niestety. Ty, co jest? Jak normalnie tu lata. Jakbym go walnął z łuku. O ja pierdzielę, dobra, jest bitka, widzowie. Jest bitka gruba. Dobra, ja jestem na cheatach, więc powinienem sobie z nimi dać naprawdę radę. No ale kurde, nie mam pojęcia, tak szczerze, jak to może być. No te cheaty, kurde, są dowalone, nie? Ja pierdzielę, te hitboxy to... 5 złotych, chłopie, za takie cheaty, gdzie mogę bić, chłopie, z 10 kratek. Nie dostaję bana. No patrzcie to. Ej, dobra, no ja nie wiem, nie? Ja mogę powiedzieć naprawdę wiele, ale no to jest za mocne dla mnie. Dobra, nie wiem, czy wy to widzicie, no ale ja po prostu walę, kurde, jak nie wiem. No co jest? Nie, no ja pierdzielę. Dobra, oni zaraz będą, moi drodzy, najpewniej albo uciekać, albo ja nie wiem. Ale no kurde, no walę ich grubo, nie? Jestem ciekawy, czy dostanę bana po prostu. Problem jest taki, że oni mają naprawdę lepsze itemy ode mnie, a no ja nie, jakby no to nic nie zmienia, no ja nie mam dobrych itemów, więc ciężko mi ich w ogóle zabić. Dobra, spróbujemy użyć killaury samej. Samej killaury spróbujemy użyć, nie wiem, czy ona mi coś da, ale no może będzie to lepsze niż hitbox na tym serwerze, akurat to będzie lepiej działało. Nie, dobrze, tu killaura też zarąbiście działa. No patrzcie to!
Dobra, ten konfig jest jakiś OP totalnie. O fuck, prawie zginąłem w ogóle. Kurde, nie mam niestety bloków. Szybko jakieś bloki. Czy działa tutaj scaffold? No i mnie wyrzuciło. Tak jak widzieliście, to był dopiero pierwszy serwer, a już mogłem takie rzeczy robić. Teraz postanowiłem przejść do następnego serwera. Dobra, moi drodzy, następnym serwerem jest Apple MC. I tutaj gra już trochę więcej osób, ponieważ gra prawie 400, więc jest to na pewno większy serwer. No, najwięcej osób gra na survivalu, więc wejdźmy też na niego. Dobra, czy działa tu X-Ray? No X-Ray tu działa, więc no tak naprawdę to ja chyba idę po prostu kopać itemy. Postanowiłem, że zbiorę jakiekolwiek podstawowe itemy, żeby mieć się z czym bić. Jednak nagle stało się to. Dostałem bana od razu! Dostałem bana za omijanie bana, bo byłem wcześniej na tym, żeby stestować i czy działa. I tu naprawdę działały te cheaty. Kurde, nie wierzę. Więc musiałem ten serwer odpuścić. Jednak był pewien serwer, który był naprawdę bardzo duży. Ponieważ było to RGMC, na którym gra ponad 1000 osób i podobno na nim te cheaty też zarąbiście działają. Musiałem to sprawdzić. Czy cheaty za 5 zł rzeczywiście mogą być dobre? Dobra, moi drodzy, wszedłem, muszę się zarejestrować, no. Boję się trochę, co tu się może stać i że dostanę bardzo szybko bana, bo wiem, że tu się dostaje bana na IP. Dobra, czy działa tutaj X-Ray? Na tym serwerze działa X-Ray również, więc zarąbiście. Czy jest to jakiś kod? Free, VIP, coś takiego nie ma niestety. Kurde, czyli muszę zebrać jakieś itemy. Jednak przed tym postanowiłem testować najpopularniejsze cheaty, co mnie naprawdę bardzo zdziwiło. Dobra, moi drodzy, z tego co wiem, na tym serwerze działa NoFall. I muszę to po prostu sprawdzić, bo jeżeli tego nie sprawdzę na własne oczy, to po prostu nie uwierzę, bo jest to cheat, który no nie powinien działać na żadnym serwerze, stary, no to jest jak no. O, jeszcze dostaliśmy klucz, super. O kurde, ile itemów w otchłani, ja pierdzielę, nie muszę nic zbierać, super. Ej, ja pierdzielę, ile tego w ogóle tutaj jest, co jest? Dobra, moi drodzy, sprawdźmy, czy działa scaffold. Okej, nie działa i dostaliśmy kika. A już się bałem, że ban, ja pierdzielę. Dobra, moi drodzy, jeżeli na tym serwerze działa najpopularniejszy cheat, czyli NoFall, który jest mega łatwy do zablokowania, to ja po prostu nie wierzę i jest masakra. Jednak żebyście wszyscy wiedzieli, na czym polega ten cheat, to działa w ten sposób, że nie tracicie HP, jeżeli spadniecie z wysokości. Dobra, uwaga. Ja pierdzielę. Nie wierzę, że oni tego jeszcze nie zablokowali, nie? I on działał na tym serwerze. Co naprawdę chore. Dobra, mamy tyle żelaza, że możemy sobie to po prostu sprzedać nawet. No zaraz po prostu pójdziemy się bić, widzowie, z jakimiś gościami, no. Dobra, sell all. Sprzedaję to wszystko. A, nie mam permisji, no to super. Ja pierdzielę, gdzie to się sprzedaje? Dobra, sprzedałem te całe żelazo i pytanie, czy teraz mnie stać na diamenty. No stać mnie, więc nawet tego żelaznego seta nie potrzebuję. Ja pierdzielę. No dobra, mamy diamentowe itemy, więc już z tym coś możemy robić. Pójdźmy też na spawna może. Ej, dobra, nie mam pojęcia. O, chyba tam się otwiera skrzynki. Hej, dostałem jedno żelazo. XD. Jednak sprawdźmy jeszcze, moi drodzy, czy działa to na przykład click TP, bo to jest też ciekawy cheat, który po prostu, no, może nas tepać. Okej, czy mnie tepa, czy mi się zdawało? Dobra, cofa mnie, nie chcę tego robić, bo zaraz stanę bana. To sojusz TPA, może się ktoś do mnie tepnie, widzowie. Postanowiłem, że zbiorę jakieś podstawowe bloki, a następnie zrobię wielką wieżę, dzięki której będę mógł tepać wszystkich ludzi, a następnie spadać, bo mam no-fala. Jednak przed tym tepnął się do mnie jakiś gracz. Dobra, tepa się ktoś do mnie. Ten badany gracz, aha, no nie działa, to super. Dobra, mamy już całkiem trochę tych bloków, więc chyba nam już tyle powinno nawet starczyć. No X-Ray tu też zarąbiście działa, więc fajnie. Stary, jest to serwer, gdzie gra 1000 osób, no to jest totalnie w ogóle dziwne, nie? Ej, dobra, tepa się do mnie jakiś gracz. Tepnął się. O kurde, no nie.
Ja pierdzielę. Tak straciłem swoje wszystkie itemy. Jednak miałem wciąż dużo pieniędzy, więc postanowiłem je wykorzystać. Pralka z Radomia, mogę z SA? Daj jakieś itemy. Dobra, może mi da coś, stary, jestem biednym cheaterem, okej? A mogę Discorda? Tak, podaj. O ja pierdzielę, to może być mocne. Postanowiłem, że dodam go na Discorda, a następnie stestuję na nim cheaty. Dobra, dzwonię do niego. To może być ciekawe. Siema.
To ty? Prawdziwy?
No.
Ja nie wierzę, ej, tepaj, dam ci ty.
No to ty się tepaj do mnie.
No dobra, dobra. Ja nie wierzę, ZenciaK.
No co? Czekaj.
Normalnie pierwszy raz to widzę. Jestem twoim fanem.
To cieszę się, że jesteś fanem. Bardzo, bardzo mi miło, stary.
Ja oglądam wszystkie twoje odcinki normalnie. Przyjmij, tepam.
No dobra, czekaj chwilę. Dobra, TP accept. No dobra, tepłem cię.
Dobra. O kurde.
Dobra, jest, błagam. No nie, no co?
Nie, no. Nie no, naprawdę dam.
A miało być tak pięknie.
Nie no, dam ci to naprawdę. Mój kolega ci da.
Dobra, to lecę do ciebie. Siema. O nie! O nie! O nie!
Co?
<laughs> Dobra, głupio wyszło.
Ban dostałeś.
Nieważne, <laughs> sorry, trzymaj się. O nie, dostałem bana! Ja pierdzielę! To było najgłupsze, co mogę zrobić w życiu, nie? Tak jak widzieliście, cheaty za 5 zł wcale nie muszą być takie złe. Jeżeli chcecie więcej odcinków z testowania płatnych cheatów, zostawcie lajka, zasubskrybujcie ten kanał i wbijajcie na craftcube.pl. Buziaczek dla was i to tyle, no.